Że pierwsze oficjalne spotkanie przed sezonem 15-16 i trzeba powiedzieć, że na plus, bo najważniejszy awans.
Zgadza się, na pewno taki egzamin wstępny przed naszymi poczynaniami w rozgrywkach pierwszoligowych. Natomiast jeśli chodzi o ten mecz, możemy być zadowoleni, chociaż pewne mankamenty należy gdzieś tam wyeliminować i popracować. Mam nadzieję, że ten czas, który jest przed ligą, wykorzystamy odpowiednio.
Nie było wiele sytuacji, ale kilka ciekawych akcji z pozycją wypracowaną, więc też jest pozytyw, że jest trochę czasu do ligi, a już coś się kreuje z przodu.
Nie no, zgadza się. <laughs> Trzeba też powiedzieć sobie, że mamy takich zawodników w tych przednich formacjach, którzy nam gwarantują taką grę. Tak jak powiedziałem na wstępie, dopracujemy to, popracujemy nad skutecznością. Miejmy nadzieję, że to będzie z pozytywnym skutkiem.
Wraca Jakub Arak w sparingu bramka i teraz w pucharze bramka, więc potwierdza, że gdzieś jest potrzebny temu zespołowi.
No, cały czas na niego czekaliśmy tutaj. Fajnie, że dzisiaj udało mu się wpisać na listę strzelców. Na pewno będzie miał pretensje do siebie, bo o wiele łatwiejszą sytuację zmarnował, ale spokojnie.
Uciekamy, bo burza leci.
Dziękuję.
Można powiedzieć pokrótce veni vidi vici. Przybyłem, zobaczyłem, zwyciężyłem.
No tak, no cieszymy się przede wszystkim z awansu do kolejnej rundy, bo po to tutaj przyjechaliśmy, ale no wiemy, że też nie ustrzegliśmy się błędów, bo powinniśmy ten mecz rozstrzygnąć dużo wcześniej po to, żebyśmy już mogli spokojnie grać, żeby nie było takiej nerwówki, ale cel jest osiągnięty i od jutra już skupiamy się tylko na meczu z Wisłą Puławy.
Obiecywałeś, że będziesz strzelał nogami i dzisiaj potwierdzasz to, chociaż z dwóch stuprocentowych sytuacji wykorzystałeś chyba tą trudniejszą.
No dlatego chyba czeka mnie nieprzespana noc, bo strasznie żałuję tej drugiej niewykorzystanej sytuacji, gdzie Dawid Ryndak fantastycznie mi podał. Mogłem praktycznie zrobić z piłką wszystko, zdecydowałem się, żeby oddać strzał z lewej nogi. No mimo wszystko teraz wiem, że mogłem się inaczej zachować i czeka mnie taka krótka analiza tego błędu, ale najważniejsze, że awansowaliśmy i trzeba o tym zapomnieć już.